Wojewódzkie Komisje do spraw orzekania o zdarzeniach medycznych również musiały orzekać na podstawie zgodności lub też niezgodności z zasadami wiedzy medycznej. Posłużenie się w tych nowych przepisach tym pojęciem będzie skutkowało tym, że ustawodawca, a przede wszystkim ustawodawca, przede wszystkim rzecznik praw pacjenta rozpoznający taki wniosek, będzie musiał od strony medycznej zastanowić się, czy ta szkoda powstała na skutek działania zgodnego lub też niezgodnego z wiedzą medyczną. Będzie musiał zastanowić się, na ile tej szkodzie można było zapobiec, realizując dostępne świadczenia zdrowotne. Czyli to będzie wiązało się z koniecznością zgłębienia dość poważnego zakresu wiedzy specjalistycznej. Państwo, same komisje, jak funkcjonowały przez te ponad dziesięć lat, to w tego rodzaju przypadkach bardzo chętnie korzystały z opinii biegłych. Takiej możliwości nie ma, natomiast zamiast tego przy Rzeczniku Praw Pacjenta ma działać zespół do spraw świadczeń z Funduszu Kompensacyjnego Zdarzeń Medycznych i on ma stanowić takie merytoryczne ramię, przy pomocy którego Rzecznik Praw Pacjenta będzie rozpoznawał te postępowania i będzie wydawał decyzję administracyjną o przyznaniu lub też nieprzyznaniu świadczenia kompensacyjnego. Widzimy, że w skład zespołu ma wchodzić przynajmniej dwudziestu członków powołanych przez rzecznika, przy czym przynajmniej piętnastu ma wykonywać zawód lekarza. W przepisach przejściowych wyraźnie zaznaczono, że w ciągu dwóch miesięcy od dnia wejścia w życie niniejszej ustawy, a przypominam, że weszła w życie szóstego września, mamy taki zespół powołać i ma liczyć on co najmniej dwudziestu członków. Nie sposób, drodzy Państwo, przecenić znaczenia tych przepisów, które przed chwileczką Państwu przytoczyłem. Bo w zależności od tego, jak te przepisy zostaną wdrożone, będziemy mieli albo model efektywny, albo model, który będzie podlegał paraliżowi. Zwróćcie uwagę na jedno, że tu mamy zwrot o co najmniej dwudziestu członkach. Gdybyśmy ograniczyli się do tego poziomu, czy zadowolili się tym poziomem minimalnym, to w mojej ocenie mamy przepis na porażkę. Tak? Znaczy to, co widzicie Państwo na przeźroczu, już się dzieje. Tak? Ten rzecznik praw pacjenta już ten zespół ekspercki yy, kształtuje. Na chwilę obecną mamy, o ile mnie pamięć nie myli, jak sprawdzałem wczoraj na stronach Rzecznika Praw Pacjenta, mamy czterdzieści pięć osób, bardzo yy, biegłych, bardzo, yy, bardzo, których wykształcenie bardzo odpowiada yy, zadaniom, które przed nimi yy, stoją. I ja też z ogromną satysfakcją przyjmuję fakt, iż yy, to absolutnie nie jest koniec, tylko to jest początek, początek drogi.
Dlaczego tak mocno podkreślam tę kwestię? To Państwo zwróćcie uwagę, jak wyglądał napływ spraw do Wojewódzkiej Komisji do Spraw Orzekania o Zdarzeniach Medycznych. Na przestrzeni lat ta tendencja była lekko spadkowa, ale widzicie Państwo, że tych spraw w każdym roku mieliśmy no blisko, blisko tysiąc. Prawda? Zobaczymy za chwileczkę w statystyce, jak to, jak to wyglądało dalej, ale w znakomitej większości tych przypadków, ze względu na taką, a nie inną definicję zdarzenia medycznego, czy to na gruncie tamtego, czy obecnego stanu prawnego, konieczne będzie poszerzenie wiedzy specjalistycznej przed wydaniem orzeczenia decyzji. W związku z czym ten zespół musi być szeroki, musi pracować efektywnie, żebyśmy, żebyśmy mogli te decyzje wydawać w, no właśnie, w terminach przewidzianych ustawowo. Zwróćcie Państwo uwagę, zespół wydaje opinię w ciągu dwóch miesięcy od otrzymania wniosku w składzie minimum nie więcej niż trzech osób. Rzecznik po uzyskaniu opinii wydaje decyzję administracyjną. Na wydanie decyzji ma trzy miesiące. Te terminy oczywiście będą ulegały przedłużeniu, chociażby, przedłużeniu chociażby z racji tego, iż ta procedura w dużej mierze jest papierowa i te terminy będą ulegały wstrzymywaniu w momencie, w którym będziemy oczekiwali na dokumenty, informacje, wyjaśnienia, czy to od szpitala, czy to od wnioskodawcy, na przykład od pacjenta. Więc bardzo łatwo sobie wyobrazić sytuację, w której po bardzo dobrej w mojej ocenie kampanii społecznej, kampanii medialnej, która obecnie jest, <clears throat> przepraszam, prowadzona, dojdzie, czy przyjdzie moment, w którym tych wniosków wpływa naprawdę, naprawdę multum i od tego, na ile efektywnie ten zespół merytoryczny będzie, będzie pracował, no, zależy sukces lub też fiasko nowego trybu kompensacyjnego, więc ta praca, która jest wykonywana w Biurze Rzecznika Praw Pacjenta obecnie, no jest absolutnie kluczowa, jeżeli chodzi o efektywność tego nowego, tego nowego modelu.